Zatem w jaki sposób moglibyśmy monitorować i zarządzać ryzykiem cyberataków w rozproszonych systemach energetycznych? Jakie kroki mogłyby podjąć organizacje, by wzmocnić swoje zabezpieczenia i zwiększyć de facto odporność na tego rodzaju ataki?
Zacznijmy od tego, że mimo tego, iż nie wydaje nam się, żeby na przykład taki panel fotowoltaiczny był podłączony do internetu, to może być. Możemy mieć coś takiego jak falownik, czy też inwerter, który, inwerter, który może być przez lokalną sieć podłączony. Tutaj co prawda szkody mogą nie być wcale takie duże, ale, ale są możliwe. W jaki sposób w ogóle możemy myśleć o ochronie, to jest bardzo ciekawe pytanie, ponieważ po pierwsze ta różnorodność, o której już dzisiaj mówiliśmy, jest, jest duża, niemniej też powołam się na to, co mówiłem wcześniej odnośnie do tego porównania do na przykład firm. Musimy myśleć o tym, żeby tak jak za każdym razem dbać o silne hasła, między innymi dbać o silne hasła, ale przy okazji też weryfikować dostawcę naszego, naszych czy to paneli, czy to właśnie jeżeli jesteśmy na tyle zamożni, żeby mieć swój wiatrak,